Jak korzystać z owoców Chrystusa? Czytamy u Ewagriusza. Jezus Chrystus jest drzewem życia. Korzystaj właściwie z Jego owoców, a nie umrzesz na wieki. O, bogate zdanie, bogate zdanie. Po pierwsze, warto sobie to uświadomić i co jakiś czas do tego przylgnąć całym sercem, całą duszą i umysłem, że Jezus Chrystus jest drzewem życia. To On jest drzewem życia. Tak jak wczoraj mówiliśmy sobie o drzewie rajskim, to Jezus Chrystus jest prawdziwie drzewem życia, nie tylko poznania dobra i zła. Korzystaj właściwie z Jego owoców. Co to są owoce Chrystusowe? To są wszystkie dary Ducha Świętego, mówiąc najprościej. Więc warto korzystać właściwie z darów Ducha Świętego. A to, jak zapewnia Ewagriusz, powoduje życie na wieki. Nie umrzesz na wieki. Jezus Chrystus jest prawdziwie drzewem życia. Korzystaj właściwie z Jego owoców, a nie umrzesz na wieki.